Cześć słodziaki! Nie pierwszy i nie ostatni raz zaczynam od cudzej książki. Właśnie nowość, słuchajcie. Mel Robbins, no mówi się już o tej książce. Teoria pozwól im. Na czym to myszki polega? Przeczytam wam parę rzeczy, bo myślę, że w każdym miejscu tej książki coś by się znalazło oczywiście, ale będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli czyjeś plany są tak napięte, że nie znajdzie czasu na spacer, pozwól mu. Jeśli znajomi odwołają weekendowe plany, bo są zmordowani trudnym tygodniem w pracy, pozwól im. Jeżeli ktoś się zakocha, urodzi mu się dziecko i przestaniesz być najważniejszy albo najważniejsza, pozwól mu. Jeśli się przeprowadzi i zacznie nowy rozdział życia, pozwól mu. Jeżeli przestanie oddzwaniać, pozwól mu. Jeśli wyżej sobie ceni inne przyjaźnie lub inną pracę, pozwól mu. Pozwalaj na zmiany w razie problem, problemów z bliskością, energią, czasem, można by powiedzieć wszystkim. Otóż, kochani, co my mamy z takiego podejścia? Moje ukochane słowo wolność, <laughs> ulgę, e, dużo przestrzeni wewnętrznej. E, spójrzcie, jak szalenie często, jak trudno nam jest odpuścić. Po pierwsze, w ogóle odpuść się stało bardzo ważnym hasłem wielu lat ostatnich i myślę, że sporo żeśmy w tej sprawie zrobili. Mówiło się przede wszystkim odpuść sobie, nie wymagaj tyle, kobietom się ciągle mówi, nie, nie pracuj za dużo, nie bądź bohaterką wszystkiego, nie rób za innych, ale bardzo stosunkowo rzadko dotąd mówiliśmy o tym, że inni mają prawo również nie spełniać naszych oczekiwań. Mówiliśmy o tym oczywiście, że ja nie muszę spełniać czyich oczekiwań, bo wtedy jestem i wolniejsza, i prawdziwsza, jeżeli nie chcę oczywiście, jeżeli nie mogę, jeżeli mi to nie pasuje. Natomiast zobaczcie, jak nam trudno to przełożyć, prawda, że ty też możesz, jak to się nawet by brzydko było nazwać, wypiąć na mnie, prawda? Możesz mieć mnie gdzieś. Mogę ci się, już bym tu dodała do tego wszystkiego, ona tam zresztą będę czytać, to zobaczę, co tam jeszcze się dzieje. Już zaglądnęłam trochę w tą książkę. E, wolno ci mnie nie chcieć, wolno ci mnie nie lubić, wolno ci mnie nie uważać, że tak powiem. Nie, wiecie, no, powiem oczywiście, że wolno ci też nie szanować, i, ale już nie powiem, że ci krzywdzi, że krzywdzić, no bo, bo to wiecie, to jest w ogóle sprawa e, głęboka i poważna, że człowiek ma prawo też siebie bronić i chronić. Natomiast no co mam do czyjegoś szacunku wewnętrznego lub braku szacunku, prawda, dla mnie? No nic nie mam. Kiedyś wam też już mówiłam, że nie mamy wpływu na to, co inni sobie o nas myślą i czy w ogóle o nas myślą. E, chyba wam szybko tak e, przypomnę, tą cudną przypowieść de Mello, którą czasem mówię. Pytano mistrza, czy mistrz się przejmuje, co inni myślą o nim. Powiedział, jak byłem młody, miałem dwadzieścia lat, to się przejmowałem, jak byłem już czterdziestolatkiem, to już się właściwie nie przejmowałem, a teraz mam lat sześćdziesiąt i wiem, że w ogóle o mnie nie myślą. I to by pasowało do tego pozwól im. Pozwól im i nie myśleć o tobie. Pozwól w związku z tym, co wtedy pozwalasz sobie? Pozwalasz sobie nie bać się, chyba że zaczniesz się bać. Jak powiesz, ojej, oni mogą w ogóle mnie nie chcieć, to może zaczniesz czuć lęk. Może zaczniesz czuć niebezpieczeństwo, zagrożenie, może ci się przypomną różne stare rzeczy, to co wtedy? Otóż trzeba sobie z tym wtedy, kochani, pobyć. Praca nad sobą prawdziwa polega na tym, że nie uciekamy od uczuć, że nie bagatelizujemy, że nie wypieramy, czyli nie stosujemy takiego całego systemu obron, który jest no bardzo oczywiście ludzki. Jak sobie nie dajemy rady i dla nas to za dużo, no to stosujemy tę obronę. Okej, w porządku. W ogóle powiem wam tak, to co robisz człowieku jest okej. Chyba że robisz coś bardzo przeciwko komuś innemu. Ale jeżeli robisz coś takiego ze sobą, co jest dla ciebie pod ręką i jest możliwe, to okej. Ale możesz się poczuć lepiej niż tylko to, że wolno ci e, na przykład nie chcieć się skupić na swoim lęku. Ponieważ ten lęk będzie wracał, albo to zagrożenie będzie wracać, albo w innej sytuacji, kiedy znowu ktoś tam ci powie, nie mam czasu, a ty nie usłyszysz, że nie ma czasu, tylko usłyszysz, nie chcę z tobą być razem i znowu sobie dokopiesz, prawda? I będziesz mieć poczucie, że mnie nie chcą. Otóż po pierwsze, ty nie wiesz, czy cię nie chcą. Ty możesz sobie zrobić przykrość, mówiąc, na pewno mnie nie chcą, ale możesz też być otwarty na takie traktowanie innych, że oni mówią, no też to, co jest dla nich ważne, nie mam czasu, albo mam bardzo dużo pracy, albo mam w tej chwili nową narzeczoną i nikt inny nie jest dla mnie ważny. Zobacz, no pewnie też masz czasem takie przeżycia, no daj Boże, oczywiście wiecie, co prawda nie jest zdrowo bez przerwy mieć kogoś nowego i być nieprzytomnym na temat innych ludzi, ale przeżywać to czasem to bardzo, bardzo takie no jedno z ciekawszych przeżyć w życiu i warto je mieć za sobą, albo niektórzy jeszcze może mają przed sobą. Słuchajcie, pozwól im. Pozwól im, żeby byli głupsi, ale też pozwól im, żeby byli mądrzejsi od ciebie. Pozwól im, żeby robili rzeczy, których nie rozumiesz. Szalenie często słyszymy, jak on mógł, albo jak ona mogła. No, uważam to za dość durne pytanie, ponieważ jeżeli ktoś coś zrobił, to dokładnie świadczy, że mógł.
Pytanie, jak on mógł, oczywiście pokazuje nasze uczucia, ale my nie, nie mówimy, jestem wstrząśnięta, nie mówimy, jestem wściekła, nie mówimy, jestem rozżalona, nie mówimy, jestem w tej chwili strasznie przerażona tym, że ktoś mnie odrzucił, bo, bo znowu się tak czuję, tylko mówimy, jak on mógł. Co robimy? Przerzucamy na, na niego czy na nią. E, łatwiejsze to jest bezwzględnie, łatwiej nam to znieść, ale jednocześnie widzimy świat jako ten, który nas źle traktuje, jako ten, w którym nie możemy zyskać spokoju. Kiedy im pozwolimy, możemy zyskać spokój i możemy też sobie pozwolić na to, że nie mam czasu. Jeżeli ktoś ma na przykład przymus bycia miłym, któraś ma przymus bycia miłym, no to sobie nie pozwala na to, żeby powiedzieć, nie mam czasu. Albo nie, tym razem z tobą nie pojadę. Albo wiesz, wolałabym, żebyśmy gdzie indziej poszły do przyjaciółki, niż tam, gdzie ty zawsze wybierasz, bo dotąd ci się przypodchlebiałam i zgadzałam, bo było to dla mnie łatwiejsze. A potem byłam niezadowolona. To robi źle wszystkim osobom, prawda? I jej, i tobie. Pozwól im, pozwól im. Tak, fajne. Przeniesienie uwagi z pozwól sobie na pozwól im oznacza pozwól światu, prawda? Światu, wszystkim, sobie i im. E, I dzieciom, dzieciom, i współpartnerom, i rodzicom. Ile razy od rodziców wymagamy, żeby się na przykład y, nie interesowali kim innym, tylko nami, żeby nie mieli planów innych, tylko zajmowanie się naszymi dziećmi, żeby nie mieli wydawanych pieniędzy na własne fiubziu, tylko na nas. No przecież to są osobne osoby i danie im praw może też, słuchajcie, bardzo potem przyjemnie mm, zapracować tym, że, że do nich też dotrze, że mogą nas inaczej traktować. W ogóle myślę, że taki zestaw ciągłe bycie dzieckiem i ciągłe bycie rodzicem jest zaprzeczeniem właśnie postawy pozwól im. Bo oni wiedzą lepiej, co dzieciom potrzeba, a dzieci później się odbijają i nie pozwalają tatusiowi pójść na przykład na randkę, a mamusi założyć czerwoną sukienkę przed kolana, bo przecież nie, nie wypada w twoim wieku. E, hmm. Na co możemy jeszcze pozwolić, a na co nie pozwalamy? Żeby się ludzie dobrze bawili bez nas.
Żeby uważali, o, tutaj mocno idzie, słuchajcie, pojawi się na przykład, że my im przeszkodzimy. Ostre, nie? Że my nie wnosimy akurat tę sprawę. Zobaczcie, że nas na przykład chcą do pewnych rzeczy, a do pewnych nie. Że im pasujemy do, powiem, nie wiem, no tak na rybkę wypełniania tych Excelów, a nie na przykład do szaleństwa. Albo odwrotnie, <laughs> no, można z nami poszaleć według nich, ale nie jesteśmy odpowiedzialni na przykład, prawda? I nam to, e, może powiedzą wprost, a może nie, po prostu reglamentują, prawda? A może, mm, e, a może nie wpadniemy w ogóle na to. Słuchajcie, czy warto się zastanawiać, dlaczego ktoś, do kogo zadzwoniłam dwa albo trzy razy, nie oddzwonił? Czy warto? Czy mam sobie w zastanawianiu dokopać? Czy mam dokopać tej osobie, żeby było coś zrozumiałego? Może po prostu jest coś, na co mój móżdżek nie wpadnie, bo, bo, bo po co by miał szukać, szukać i szukać i szukać, jak i tak nie dostanie odpowiedzi, ale za to będzie bardzo zajęty nie tym, co trzeba. Nie, nie, to nie, no, nie, to nie. Czy my mamy pretensje do pogody? Niektórzy mają. No nawet są to takie główne tematy rozmów, prawda? No jak może być tak zimno? Już były te, ten tydzień był taki piękny przez ostatni, a znowu nam się zrobiły, nawet śnieg padał. Jak to tak można? O, popatrzcie, jak to tak można do świata, do, do aniołków, które z góry sikają, czy ten śnieg spuszczają. Też mamy pretensje. Tym sposobem cały świat jest winien, prawda? No oczywiście, jeżeli człowiekowi jest z przyzwyczajenia, zauważcie, ze sobą niedobrze, no to świetnie jest, że będzie miał wytłumaczenia, bo to oni powinni inaczej, nie? A choćby ta pogoda cholerna, a choćby te koleżanki z pracy. <laughs> Taka sytuacja, e, że na przykład jedna baba e, odbiła męża drugiej w pracy tej samej. Jezu. Na co nas to obchodzi? Afera. To tak jak, <laughs> tak, jak ona mogła. No zrobiła, w dodatku to on zrobił. <laughs> Rozumiecie, to są, to są te takie tematy, e, ja wiem, jakby je nazwać zastępcze moim zdaniem po prostu. No, to znaczy, to są tematy, które czasem pasują do naszych urazów. To są tematy, które nam te nasze urazy uwiarygodniają. Mam prawo być zła, mam prawo być niezadowolona, mam prawo o ludziach źle myśleć, mówić. No bo przecież to prawda.
Czasem czytam jakieś e, wpisy w, tym, w, na Facebooku i powiem wam, oprócz takich bardzo ciekawych różnych, gdzie takie fajnie ludzie piszą dowcipne, zabawne i, i naprawdę rozkoszne punkty widzenia na, na jakiś temat ktoś zaproponował, e, ktoś oczywiście fajny, to czasami ręce mi opadają, ile jest tego takiego prawa do tego, żeby komuś przypieprzyć. Jak się ta stara baba ośmieliła tańczyć w tym tańcu z gwiazdami? No po prostu ilość, aż mnie, wiecie, z, za, za, zatrzymało na jakiś czas, żeby zobaczyć, ile jest tych wpisów, dokładnie takich. Co jakiś czas się odzywał taki, a czego wy chcecie? Sama tańczyć umiesz? Lepiej? Odczepcie się, pozwólcie jej, a może się wręcz ucieszcie. Ja bym powiedziała, że jak już sobie wypracujemy ten kawałek pozwól im, to naprawdę przyjemnym bardzo krokiem kolejnym albo krokami kolejnymi mogłoby to być, że nawet mi się to właśnie będzie podobało. Że świat niekoniecznie jest taki, jak sobie życzymy zawsze, przez co jest ciekawszy, że może mi się przez to e, zwalnia jakiś czas, a może zwalnia mi się jakaś przestrzeń, jakiś obszar, a może pokazuje mi to z jakiejś innej strony, może będzie interesująco. Przecież to ja nadaję sens. Także, kochani, pozwól im i miej z tego frajdę. Serduszka, całuję.